Yo, siemano, z tej strony Jakub Whider i witam was serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Ale dzisiaj nie jesteśmy w Fortnite, ale dzisiaj jesteśmy... Po prostu będziemy rysować yy, Fortnite'a, yy, czyli tak. Dostałem taką książkę, jak rysować Fortnite dwa. Jak nie widzi... O, jak rysować Fortnite dwójki nie zobaczycie, yy, ale będziemy rysowali. To jest karteczka. O, dobra. Yy, I właśnie na tej oto karteczce dzisiaj będziemy rysowali łuk T N T. Yy, czyli wiecie, może takiego aż takiego dobrego nie uda mi się zrobić, ale mam nadzieję, że po tym filmem zostawicie, nie wiem, jak chcecie następny odcinek, to z, pod tym filmem musi być, muszą być aż trzy łapki w górę. <laughs> Nie no, to nie jest aż, ale wierzę, że wam się uda. Nie wiem, yy, szczerze nie wiem, czy to się uda, ale powinno się udać. Czyli trzy łapki w górę będą i robię drugą część. W sumie to jest druga część, ale dobra, po prostu robię drugi odcinek yy, z tej oto serii. Znaczy, jeżeli trzy zostawicie, to będzie, to będzie taka seria, a więc jeżeli chcecie, to po prostu zostawiajcie łapki w górę. E, dwie minuty czasu zawaliłem, ale dobra. E, czyli powinno nam się udać. No a ja muszę znaleźć łuk T N T, bo mi się książka zamknęła. Będzie trudno, ale mam nadzieję, że się uda. I polecam takie książki w Empiku, bo tu pisze ponad trzydzieści nowych strojów, broni i przedmiotów, a więc trzydzieści nowych, czyli może jest więcej. Nie, no na stówę jest więcej. Jak tu jest siedemdziesiąt, ponad sto stron. No dobra. Ale spoko, zacznijmy już rysować.
Te, ten przyś. O, to jest linijka. Linijka. Linijkę stworzył ktoś bardzo mądry. Dobra. Y, tu to cztery centymetry. Tu pół. No właśnie, czekajcie, bo wam nie pokazałem. Teraz robimy pierwszy krok, czyli to. To jest krokami, nie? Czas. Wiem, że na początku pierwszy krok może dru i, dru i drugi wygląda głupio, nie za bardzo jak ten łuk T N T, ale serio, później wychodzi bardzo dobrze. Ja, jeżeli chodzi o ten łuk, to mogę max zrobić do czwórki, bo więcej mi się nie uda. Ale jeżeli chcecie więcej, jeżeli chcecie, żebym zrobił cały ten łuk, tu cały ten łuk do końca, czyli to, to, to i to jeszcze. To kurczę, nie wiem, boję się, ale musicie zostawić pod tym filmem pięć łapek w górę. Spoko, a my tu robimy. Na razie mało jest zrobione, <laughs> ale jednak coś zrobione. Lepsze to niż nic. Spoko, trzeba robić. Ile ja to dałem centymetrów? Cztery. Spoko, to cztery centymetry lecą. Dobra, leci czwórka.
Czyli tak, teraz poleciałbym sobie tą środkową linii, linię, gdzie będzie strzała, bo to jest łuk. Ej, ale... Bo to jest T N T! Bo to jest ten dynamit! Amunicja, z, ten, strzała z dynamitem. To dlatego to wybucha, dobra. Dopiero na rysunku się zorientowałem. Ej, ten granatnik wielki mróz. To nie powinien być napędzany. Teraz mówię o Fortnite grze. To nie powinien być napędza... Y, jego amunicja to nie powinna być amunicja do R P G a. Tylko amunicja... Ty, tylko nie amunicja, tylko granaty. Na przykład masz, powiedzmy... Y, sześć, dwanaście, dwanaście granatów, to masz... To masz osiemnaście naboi. No, ej, no to to by było ten, bo tak ogólnie masz sześć od razu. Nie, ale to by było fajne. Bo tak to łatwiej zdobyć amuni- tą amunicję do R P G. Bo nie wiem jak u was, ale u mnie ja, jak mam, jak nie mam R P G ani czegoś z amunicją na R P G, to prawie cały czas mi wylatuje. Oczywiście jak trzeba i mam, to oczywiście w ogóle mi nie wylatuje. Więc ja tego nie kumam. Kurczę, słabo niestety widzicie. Dobra. Ja nie mogę. Pierwszy krok dopiero. Coś mi się wydaje, że niestety was na tym filmie zanudzę, jeśli będziecie oglądali cały, <laughs> ale no serio, mam nadzieję, że spodoba wam się ten łuk tak jak ja zrobię, albo nie. Mam jeszcze lepszy pomysł. Słuchajcie. Dzisiaj zrobię tą stronę. Jeśli, jeżeli zostawicie pod tym filmem pięć łapek w górę, to zrobię drugą. Czy ja to już mówiłam? Szczerze nie wiem. Ale lubię stukać w książkę tym ołówkiem. Dobra. Koniec stukania. Czemu ja to zamknąłem?
Ajajajajaj. To będzie długi odcinek. Serio mam nadzieję, że y, przez ten filmik nie, y, nie znienawidzicie i przestaniecie oglądać moje filmy. Y, nie, serio, docencie to, że ja się tu staram. Trochę to wygląda jak fy. Dobra. Zrobię E i <laughs> będzie po sprawie. Nie no, nie. To nie chodzi o literki, tylko chodzi o... Y, tylko chodzi o ten. Y, o T N T. Dobra. Czy za krótkie to? Hmm. Siły drużyny. Dobra. Tak. To sobie tu. Bo to trzeba dalej. Dobra. Wydaje mi się, że jest ok. Teraz lecimy. Sorry. Potrąciłem kamerę. Czyli tak. Jakbym umiał, to bym zrobił na ekranie, że czerwony przycisk subskrypcji zmienia się na szary. I nie wiem, jak wy macie, ale łapeczka w górę zmienia, szara łapeczka w górę zmienia się na niebiesko, czerwono lub biało. Bo zależy jak ktoś, jak to ma ustawione. Dobra, lecimy. Lecimy sobie dalej, żeby zrobić.
Ten łuk T N T. <laughs> Dobra, nie wiem czemu to tak głupio śpiewam, ale subi łapka niech wlecą. Gdybym umiał bardzo szybko rysować, to bym narysował subik plus łapka. Dobra. Kuba już nie mierzy, nie miał już tym wzorem. Dobra. No spoko. To... Słuchajcie, teraz lecimy na dwójkę. Czyli tu o. Dobra. Tu o. Dobra. O, przez chwilę dobrze widzieliście chyba. Dobra. Nie wiem, czemu akurat na łuk T N T. Czemu, czemu ja chciałem zrobić łuk T N T, a nie coś, coś łatwiejszego? Czemu, Kuba? Czemu ty tak zrobiłeś? Czemu ty tak źle postąpiłeś? Dobra, nie wiem. Nie wiem. Ale... No, przyznajcie. Ładnie. Ładnie. Dobrze, teraz widzicie, tak. Dobra. Tak, jest. Udało się jakoś dobrze nastawić. Spoko. Jest. Mam to. Yy, w ogóle szczęśliwego nowego roku wam życzę. Mogłem nakręcić film z Minecrafta. Taki wiecie. Puszczasz sobie fajerwerki. Jest miło, fajnie. No nie, tylko musiałbym z kreatywa wziąć te fajerwerki, bo nie wiem jak zrobić. Dobra.
W ogóle napiszcie w komentarzach, jak zrobić tak, żeby były komentarze. A, no tak, psz, nie możecie. Bo nie ma, nie da się zrobić komentarzy, dobra. Chciałem was o to bardzo prosić, ale niestety, niestety się to nie uda. Bo nie można. Nie wiem, jak zrobić, żeby można było tam. Nie, przepraszam was, ale zamiast tej strony zrobię do tego. Pięć łapek w górę zrobię też to i to, a dziesięć łapek zrobię to i to. Przepraszam, że robię takie duże skale, ale no, znaczy nie są takie duże jak u innych youtuberów, bo inni youtuberzy robią, nie wiem, po pięć tysięcy, a ja po dziesięć, pięć i dwa. Ale, ma, ale mam nadzieję, że po prostu wam się spodoba film yy, i że zostawicie tyle łapek, bo znaczy trudne jest, ale szczerze yy, yy, chciałbym to zrobić. Nie? A więc oglądajcie do końca, może już przewinęliście, może jeszcze do tego momentu dotrwaliście, więc jeżeli dotrwaliście, to bardzo was, was proszę, zostawcie subika, łapkę i po prostu niech tak będzie, po prostu dzięki temu będę miał więcej subskrypcji i mój cel szybciej się spełni, a moim celem, moim marzeniem na YouTubie jest na tym kanale wbić milion subskrypcji. Mój youtuber, którego lubię, niedawno też wbił milion i y, y, w swoją urodziny wbił milion, a potem y, zrobił piosenkę. Jeżeli wiecie, to napiszcie w komentarzach, kto to. A no tak, nie napiszecie, bo nie umiem zrobić, żeby tam... Chyba że się samo zrobi, to możecie napisać. Yy, ale... Yy, yy, co ja chciałem powiedzieć? Yy, ale jak yy, nie, to... Tak to ci, jeżeli będzie możliwe komentarze, to nie napisz, nie będziecie musieli ten, bo to i tak będzie wiadomo. Ale dobra, tak czy siak, to jest Palion. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam oglądać Paliona.
No, a my przechodzimy, a ja przechodzę do rysowania, bo ja za dużo gadam po prostu. Czekajcie, bo y, tu w ogóle wam przeczytam, co tam jest napisane w tej książce. Jeden. Na początku lekko narysuj proste linie, które utworzą podstawowy kształt broni. Dwa. Narysuj okrągł, okręgi na obu końcach wstępnego rysunku, które, oznacza, które zaznaczą połączenie bloczków, bloczków. Lekko naszkicuj umieszczenie Majdanu. I teraz przechodzimy na trójkę. Uformuj Majdan za pomocą paru małych prostokątów. Staną się zawiasami. Narysuj walec na czubku strzały. Okej. No spoko. Mogę, te, mogę narysować walec na y, czubku strzały. E, no czekajcie, pokażę wam. To jest to. Bardzo proszę, zostawcie te łapki w górę. I słuchajcie, to jest niestety ostatni ten. Wiem, że mało zrobiłem, ale no już trochę ten odcinek trwa, a więc zaraz, za chwilę będę musiał już go niestety zakończyć. Ale za chwilę, jeszcze chwilkę mamy. Czyli teraz trzy. A ten, ten to jest tylko ta. E, kwadraty, dobra. Prostokąty. E, dobra. Stu. Dobra. I teraz ostatnie. Nie. Czekajcie. Okej, nie wiem. To tu jest teraz. Tu.
I to tu. Jeżeli chcecie następny odcinek z łuku, yy, znaczy chcecie, jeżeli chcecie tą serię, to dwie łapeczki w górę. Jeżeli chcecie, żebym poszedł dalej, pięć, przynajmniej pięć łapek w górę, to dalej będę robił łuk T N T. Ale serio mam nadzieję, że wam się uda dobić yy, te łapki. A więc serio uważam, że wam się uda. No a więc pozostaje mi tylko jedno. No muszę zakończyć ten odcinek. Ja się dzisiaj z wami żegnam. Cześć!